Witam wszystkich widzów. W dzisiejszym odcinku skupimy się na kilku ważnych tematach dotyczących poszukiwania pracy. Szczególną uwagę zwrócimy na sposoby poszukiwania zatrudnienia, pisania CV, a także przeprowadzania rozmowy kwalifikacyjnej. Zapraszam. Gośćmi dzisiejszego odcinka będą eksperci do spraw doradztwa zawodowego, pani Katarzyna oraz pani Oliwia. Ze względu na obecną sytuację połączymy się w sposób internetowy. Moje pierwsze pytanie kieruję do pani Katarzyny. Proszę powiedzieć nam, w jaki sposób najlepiej poszukiwać pracy.
Przede wszystkim w poszukiwaniu pracy ważne jest zaangażowanie oraz konkretne wymagania. Osoba, która poszukuje pracy, musi być zdecydowana i konsekwentna. Natomiast jeśli chodzi o poszukiwanie posady, sprawdza się naprawdę wiele sposobów. Są to m.in. różnego rodzaju strony internetowe, ogłoszenia w prasie, targi pracy, czy nawet pośrednictwo znajomych.
Proszę powiedzieć nam również, jak powinno wyglądać nasze CV.
CV jest niewątpliwie kluczem do sukcesu. Prawidłowo skonstruowane, oprócz takich elementów jak dane osobowe, adres zamieszkania, numer telefonu, powinno posiadać informacje o naszym doświadczeniu zawodowym oraz posiadanych umiejętnościach, które mogą okazać się przydatne na tym konkretnym stanowisku. Istotne jest także nasze wykształcenie oraz ewentualna znajomość języków obcych. Warto wspomnieć także o zainteresowaniach, będących ważnym wyznacznikiem przy wyborze kandydata na dane miejsce pracy.
Bardzo dziękuję za przybliżenie nam tego tematu. Moje kolejne pytanie kieruję do pani Oliwii. Proszę powiedzieć nam, jak należy przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej oraz jak wygląda jej przeprowadzenie z punktu widzenia osoby rekrutującej, jak i osoby, która ubiega się o pracę.
Przed rozmową kwalifikacyjną warto jest zdobyć kilka informacji na temat pracodawcy oraz firmy, w której ubiegamy się o pracę. Ważnym elementem jest również nasz wygląd oraz sposób, w jaki się zachowujemy. Ubrany przez nas strój powinien być skromny, ale równocześnie elegancki. Przed dniem rozmowy o pracę powinniśmy zastanowić się nad naszymi wymaganiami oraz przemyśleć swoje mocne strony. Osoba przeprowadzająca rekrutację musi dobrze poznać kandydata oraz jego oczekiwania względem danego stanowiska. Powinna zdobyć informacje na temat jego wykształcenia i posiadanych umiejętności. Sprawa wygląda podobnie, jeśli chodzi o osobę ubiegającą się o posadę. Musi poznać ona warunki, na jakich zostanie zatrudniona, dowiedzieć się czegoś więcej na temat wynagrodzeń, a także poznać ewentualne możliwości awansu. Rozmowa kwalifikacyjna nie jest utrudnieniem, to szansa na poznanie wzajemnych oczekiwań.
Dziękuję. Jak udało nam się zauważyć, poszukiwanie pracy oraz ubieganie się o wymarzoną posadę nie jest czymś niezwykle trudnym. Wiele zależy od naszego zaangażowania i motywacji. Na zakończenie naszego programu pragnę podziękować ekspertom oraz życzyć Państwu samych sukcesów w przyszłej karierze zawodowej. Dziękuję.